Baśń z Ekwadoru. A story from Ecuador. Dwa dla ciebie, trzy dla mnie. Two for you, three for me. Pewien stary człowiek usiadł ze swą żoną do kolacji. Do podziału mieli pięć jajek. An old man and his wife had five eggs to share between them. Ja zjem trzy, a ty zjedz dwa, powiedział Juan do swej żony. I will have three and you can have the other two, said the old man Juan. Bardzo dziękuję, ale to ja zjem trzy, odparła na to Juana, jego żona. W końcu to ja je ugotowałam. I will have three, thank you, said his wife Juana. After all, I boiled them. Ale to ja przyniosłem je z targu, upierał się Juan i sięgnął po trzecie jajko. But I brought them from the market, argued the old man. Jeśli zjesz trzy jajka, to ja umrę. I nic, ale to nic nie zmusi mnie do powrotu z zaświatów, żeby szykować dla ciebie posiłki i sprzątać dom. Juana slapped away his hand. If I don't have three, I will die, and nothing, but nothing will make me come back from the dead to do your cooking and your cleaning.
W takim razie proszę bardzo, umieraj, <laughs> roześmiał się Juan. I tak zjesz tylko dwa. Go ahead and die, Juan said with a laugh. You are only having two. Juana położyła się na łóżku, zamknęła oczy i skrzyżowała dłonie na piersiach niczym nieboszczka. Juana lay down on the bed. She closed her eyes and crossed her hands on her chest like a corpse. Nie bądź głupia, Juano, powiedział Juan do żony. Tylko jajka wystygną. Don't be silly, Juana, said the old man. Your eggs are getting cold. Ale Juana nie odpowiedziała. His wife did not reply. Jeśli zaraz nie wstaniesz do kolacji, sprowadzę ojca Martina, powiedział Juan. If you don't get up so that we can have supper, I am going to call Father Martin, said Juan. Wyszedł z domu i pospieszył po księdza, który namaścił czoło Juany specjalnymi olejkami. He went and got the priest, who anointed Juana's forehead with holy oil. Robisz ze mnie wariatkę! Juan szepnął wprost do jej ucha. Wstań w końcu i zjedz te dwa jajka. You are making a fool of yourself, Juan whispered in Juana's ear. Come and have two eggs. Zjem albo trzy, albo nie mamy o czym rozmawiać, wycedziła Juana przez zęby. I want three or nothing, Juana hissed back. Jeśli natychmiast nie wstaniesz, zagroził Juan, pójdę i wezwę żałobników. Wszyscy sąsiedzi dowiedzą się, że zwariowałaś. If you don't come and eat, threatened Juan, I am going to call the mourners. Then the whole neighborhood will hear of your folly.
Proszę bardzo, wzywaj żałobników. I tak mnie nie powstrzymasz. Juana opened only one eye. Call them. I am not going to give in. Więc wszystkie kobiety z wioski zebrały się wokół łóżka Juany i zaniosły się żałobnym płaczem. So all of the women in the village gathered around Juana's bed and started wailing and crying. Potem zaczęły tłuc porcelanowe naczynia Juany zgodnie z panującym w tamtych okolicach obyczajem. They smashed all of Juana's pots, as was the custom of the village. Poszła twoja najlepsza porcelana, Juano, wyszeptał żonie do ucha Juan. Przestań się wygłupiać i usiądź w końcu ze mną do kolacji. Dwa jajka naprawdę ci wystarczą. Your best pottery is gone, Juan whispered in Juana's ear. Now stop being silly and have your supper. Two eggs are enough for you. Po moim trupie, szybko odparła. Over my dead body, came back the reply. Więc niech tak będzie, rzekł na to Juan i pojechał po grabarza, który umieścił Juanę w trumnie. So be it, said Juan. He got the undertaker who put Juana in a coffin. To zaszło już za daleko, moja droga, mruknął Juan, udając, że składa pocałunek na ustach swej zmarłej żony. Błagam cię, Juano, skończ już tę zabawę. This has gone far too far, my love, Juan muttered to Juana, pretending to kiss his apparently dead wife on the lips. I beg you, sit up and eat. No, to ile jajek dla mnie? Zapytała. Dwa. Więc wolę już być trupem. Two eggs or three? Two. I might as well be dead then. Ty uparta babo, syknął ze złością Juan. Wygląda na to, że naprawdę nie chcesz się spotkać z Wszechmogącym, że naprawdę chcesz się spotkać z Wszechmogącym. You stubborn woman, hissed Juan angrily. It seems you really are ready to meet your maker.
Dał sygnał grabarzom, którzy szybko zabili wieko trumny i zanieśli ją na cmentarz. He nodded to the undertaker's men, who nailed the lid onto the coffin and carried it onto the graveyard. Ksiądz wygłosił ostatnią mowę. The priest said the final blessing. Proszę, spuszczajcie trumnę ostrożnie, zaszlochał Juan. I pierwszy schylił się po grudkę ziemi, aby posypać nią złożoną w grobie trumnę. Please, lower it carefully, sobbed Juan. He was the first to scatter a handful of soil on the coffin. Właśnie wtedy Juana zaczęła wrzeszczeć i walić w wieko trumny. Wcale nie chciała, aby pochowano ją żywcem. That's when Juana screeched and started knocking on the lid. She had no intention of being buried alive. Wygrałeś, Juanie! Krzyknęła. Zjem dwa jajka! All right, you win, Juan, she screamed. I will have two eggs. I prędko pobiegli do domu, pozostawiając zgromadzonych na cmentarzu żałobników w największym zdumieniu. Juana dobiegła do domu pierwsza. Szybko wpakowała do ust jedno jajko, potem drugie, a na samym końcu trzecie. I tak wygrałam! Oj, niemądra Juana. I niemądry Juan. The pair raced home, leaving the rest of the villagers standing around, scratching their heads. Juana got there first. She stuffed one egg into her mouth, and then a second, and then a third. I win after all, she cried. Silly Juana, silly Juan. Bye!